Dobrze, ale te małe przy, przykręcenie, mam na myśli ten duży. Hmm, jeszcze raz. Cześć! Witam ponownie po dosyć długiej przerwie. Jest połowa listopada. Ostatni odcinek nie pamiętam kiedy był, ale chyba już grubo ponad miesiąc albo dwa. Nie nagrywałem nic, no bo nic wielkiego nie działo się z samochodem, ani z moimi przygodami. Głównie auto stało w garażu. Byłem chyba raz na wsi, no i byłem raz u mechanika, u elektryka. A zaczęło się to od tego, że wtedy jak byłem ostatnio na wsi, to zacząłem w kanale szukać przyczyn rozrusznika. Myślałem, że może coś nie łączy, jakieś kable. No i zacząłem grzebać, znalazłem wiązkę rozrusznika i ten, ten mały kabel, który idzie jako sygnał do cewki, on był strasznie zgotowany. Wiadomo, biodegradacja, jak to wszędzie, jak to przy każdych kablach przy sto dwadzieścia cztery obok silnika. No to od razu razem z tą wiązką szła też przewód od ciśnienia oleju i od poziomu oleju. Więc zamiast czekać, aż wszystko się uwali, co już dawno powinienem zrobić, umówiłem się do elektryka i elektryk, wiem, że to prosta naprawa, ale jednak nie miałem czasu i pomyślałem, że profesjonaliście dam, więc elektryk mi to wymienił. Przy okazji prosiłem go, żeby trochę zobaczył, co może być przyczyną tego rozrusznika, tego zapalania. No i on stwierdził, że to jest rozrusznik sam w sobie. Nawet ja też zauważyłem teraz, że on potrafi podczas rozruchu spaść, spaść, nie wiem, skoczyć na tej zębatce, aż tak wali, czyli podejrzewam, że tam coś jest nie tak z tym rozrusznikiem, z tym całym, no nie wiem jak to się nazywa, nie chcę tutaj ściemniać, tą zębatką, która chodzi na, ten, na to koło zamachowe. Może ona jest objechana już, obtrzaskana i przez to to się tak dzieje. No tak czy siak postanowiłem w święta, kiedy będę miał trochę więcej czasu i dostępu, postanowiłem się tym zająć. Będę Was oczywiście informował na bieżąco. Skończy się po prostu regeneracją rozrusznika, ale auto musi być na chodzie, więc mam pewien plan. Byłem teraz właśnie na myjce, mimo że pogoda nie rozpieszcza od rana, to zrobiło się teraz pogodniej, jak widać. Byłem na myjce i teraz jeszcze się przejadę kawałeczek, trochę przedmucham go i z powrotem odstawiam do garażu. Prawdopodobnie samochód dopiero będzie na święta uruchomiony, bo na święta jedziemy na wieś właśnie tym samochodem. Więc trzymam kciuki Może nie kciuki, fingers crossed, albo trzymam kciuki, żeby nie było jakiegoś wielkiego solenia przed samymi świętami, no bo trochę będzie szkoda, żeby samochód dostał soli, a na razie jeszcze nie ma soli. Więc zobaczymy. Jest jeszcze jedna sprawa, która wynikła ostatnio. Zauważyłem, że to znaczy, jak było gorąco, to dolałem płynu chłodniczego, bo miałem wrażenie, że w zbiorniczku jest trochę mało. I jak dolałem, dolałem tego płynu, to mam wrażenie, że jak go parkuję, podczas jazdy jest wszystko w porządku, ale jak go parkuję na dłuższy czas, to tego płynu trochę ucieka. I nie wiem gdzie właśnie. Nie wiem, czy to ze zbiornika wyrównawczego gdzieś mam nieszczelność, czy gdzieś przy chłodnicy, ale mam wrażenie, że mi troszkę gubi tego płynu. Niewiele, na tyle, że tylko zostaje plamka pod samochodem, ale no gubi gdzieś. Będę się musiał tym znów zająć, obejrzeć go. Oczywiście nie dolewam tego często, więc podejrzewam, że to jest jakiś drobny wyciek, ale niestety ucieka tego płynu. Więc kolejna rzecz. Już kiedyś, e, chyba z rok temu miałem też ujęcie w tym samym miejscu. No tak, dokładnie rok. Jeszcze samochód był przed remontem. No też powiedzmy, że teraz pokażę Wam samochód rok później, po remoncie blacharsko-lakierniczym. Wiem, że się powtarzam, ale nigdy dość oglądania sobie samochodu, szczególnie, że się go widzi raz na dwa tygodnie w weekend tylko. Powiem Wam, że samochód był ostatnio myty fizycznie, czyli dotknięty był lakier jakąś gąbką albo szmatą delikatną. No, we wrześniu? W październiku? Chyba we wrześniu ostatnio, jak byłem na wsi. I chyba po lakierowaniu tylko dwa razy go myłem fizycznie. A tak tylko myję go bezdotykowo, z, z całym cyklem piany, chemii, czekam, aż to wszystko zmięknie i pod ciśnieniem to myję, więc wygląda całkiem zacnie, jeżeli chodzi o pół roku nie mycia fizycznie, tylko spłukiwania, no bo na bez dotyku trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest mycie, tylko płukanie. I tak chcę na razie zostawić go na zimę, bo yy, wiadomo, że on się trochę przybrudzi, a im więcej będziemy fizycznie szorować go, tym więcej się pokaże rysek i refleksów, więc zachowmy, zachowajmy go jak najdłużej w takim prawie że nowym lakierze. No właśnie, więc odpowiadam na pytanie, jeżeli ktoś, dlaczego kropelkowanie. No zostawiłem właśnie. Dopiero co z myjki przyjechałem i zostały te kropelki. Prezentuje się auto zacnie. Oczywiście też z wielką dumą jeżdżę z tymi znaczkami.
Dzisiaj pogoda się trochę wyklarowała, ładny widoczek jest. Podobno ten tydzień będzie ładny, więc może się jeszcze za tydzień gdzieś przejedziemy. Dobrze, ja teraz już zwijam się, jadę do domu. I cóż, pozdrawiam Was serdecznie z Drezna. Połowa listopada. Nadal jest pięknie, mimo że troszkę już liści nie ma, ale tak, taki, taka pogoda też ma swój urok.